Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kapi, witam was w kolejnej serii o nazwie Feed The Beast. Jest to mapka SSA, jak dobrze pamiętam, czyli single player z modyfikacjami. No, <clears throat> okej, to idziemy. Mam przeczytać zasady w tamtym pokoju. Ha, okej. Nie można niszczyć żadnych rzeczy ani ze spawnu, ani z monumentu. Aha, jeżeli zginiemy, z naszymi itemami mamy pójść do pokoju dodatkowych żyć. Aha, no, mamy stanąć w dziurze, wcisnąć guzik, policzyć do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow! O. Korzystam z Not Enough Items. Tak wygląda jak Too Many Items, ale pokazuje mi wszystkie przepisy, jakie są w grze, jak trzeba zrobić, jak się da zrobić. No, przydatna zabawka będzie, bo dużo rzeczy tutaj będziemy musieli skraftować. I to jest chyba monument. Bo tam jest spawn, to tu musi być monument. To. Philosopher's Stone, woda, sapling, bone meal, mushroom. Weźmiemy sobie wodę, ponieważ na stronie internetowej pisało, że tam na dole gdzieś jest o, nawet ją widać, brama do tego, do Netheru. No to sobie zejdziemy do Netheru. A to fajnie jest. Chmury. Chciałem się dostać do tego monumentu, zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy mogę już lecieć. Boję się. <laughs> To zadam jeszcze raz to pytanie, może tą mapkę ktoś bardziej ogląda niż mój survival. Czy ktoś by chciał nagrać ze mną serię na modyfikacjach na multiplayer? Tylko trzeba po prostu, jeżeli chcecie ze mną nagrać, musicie ogarniać w miarę te mody, co są u mnie na single playerze. Tak mniej więcej te modyfikacje będziecie musieli ogarniać. No bo jak nie będziecie ogarniali, to przykro mi, ale no. No, ja nie będę grał tak jak z Multim, że ja będę wszystko robił, a on sobie będzie tylko patrzył i pytał, co to jest. Więc jak... Czy Multimiśkiem oczywiście. <clears throat> Jak ktoś ma zamiar, jak ktoś dobrze się obsługuje tym, czy może nie dobrze, w miarę się obsługuje tymi modyfikacjami, napisać do mnie.
I nagram z nim po prostu. Podam mu Skype'a mojego i nagram z nim. Dobra, dostaliśmy mushroom, 5 obsydianu, lawa, dark materii, pickaxe i sapling i piasek. Po tabliczkę to się wrócimy, zajumamy jeszcze kiedyś. Gdzie ta woda jest? Przez... Nie ma wody. <clears throat> Dobra. Ja sobie teraz płynę na górę. Nie chcę mu zabierać czasu. Wow. Wow, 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 wow. Nie chcę iść już do pokoju dodatkowych żyć. Dopiero co zacząłem grać. Dobra. To może... Fu. Nie wiem, czemu jestem Steve'em. Myślałem, że ja spadam, okej. Ja dopłynę na górę i zobaczymy się, jak już będziemy na górze. Dobra, jesteśmy tutaj na górze. I mam zamiar zrobić generator cobblestone'a. Skrzynkę zajmujmy. Ale tak, pierwszym celem, który... Wow, zapomniałem o tym. Pierwszym celem, który dzisiaj bym chciał zrobić... Jest wszystko pickaxe, to... Tak, chyba tak. Jest dojście do tego monumentu na pewno. No, dojście do monumentu. I ciskając prawym przyciskiem myszy zrobimy z tego dirt. Z małą pomocą Bone Mila dostajemy z tego brzozę. <clears throat> Sorry za mój głos, ale... Dobra, pierwsze co będę chciał zrobić to na pewno generator cobblestone'a, bo to chyba będzie najlepsza rzecz do dostania się tam, do tej bestii. Jest tak, to jest Feed the Beast V2. Jest jeszcze V3, tylko że jak chciałem nagrać V3, bardzo dużo rzeczy, naprawdę bardzo dużo rzeczy mi się tam w niej nie podobało. <clears throat> Ja mam obydwie mapy teraz, to może tą drugą mapę pokażę wam w odcinku bonusowym z Feed the Beasta. Ale naprawdę, to co tam odwalili w tamtej mapie, to dla mnie to jest czarna magia. Jakbyście nie wiedzieli, wciskając C pod tym, na, no, Philosopher's Stone mamy, jak się nazywa? Crafting table.
Stone. O, wszystko co ma 1 MC to zamienia. O Jezu. Chwilę, żebym czegoś głupiego nie zrobił zaraz. I zrobię pewnie, no. A nie. Na sadzonki muszę kampić. Dobra, jak nie spadnie to. To woda jest, czy ja bym się rozlać tu, czyli tu mogę wylać lawę, okej. Lawę wyleję tu, ona się rozleje tu, to dobra. Pyk. Ty, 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 woda. Zróbmy to tak. Sadzonka! Sadzonka! Dobra, mamy sadzonkę. Okej. To teraz zróbmy generator kobla. Skopmy z dwa staki. No, myślę, że dwa staki tam powinno starczyć. Okej, to ja się zabieram za kopanie. I cóż. Widzimy się za chwilę. Może pokażę wam, jak to kopię. Pierwsze, kurde, trzy klocki. Trzy klocki. Trzy. Dobra, widzimy się za chwilę. Ja zrobię trochę lepszy ten generator i dokopię się tam. Dobra, ja kończę kopać. I zabieramy się za... Zabieramy się za budowanie. Okej, zniszczmy, no bo nie. Chociaż nie mam zamiaru ginąć w tej serii. Mniej więcej niż raz. Jak już zginę, to lipa. Ja mam to zamiar zrobić na trzy kratki, żeby to jakoś wyglądało. No bo nie chcę zginąć, naprawdę. Sorry, że mam jakiś taki dziwnie mi się wydaje, że mój głos... No. Biegniemy. Oj, jesteśmy. Ja się tu boję, bo tu zaraz padnę. Ta bestia jest fajnie wykonana, z fajnych bloków. Co ja chciałem powiedzieć? Nie mam co wam mówić. Dobra, czyli że tak naprawdę pierwsze moje przez... <gasps> Przeze mnie moje własne wykonane zadanie zostanie zaliczone. Moim własnym zadaniem, które sobie wyznaczyłem, było dotarcie właśnie do tego monumentu. Oczywiście, jak zwykle, klocek musi być postawiony, musi, bo jak inaczej. Wow. Dobra, weźmy sobie nasz pickaxe z Dark Materii. Wiecie co? W ogóle to zróbmy sobie jedną rzecz. C. Na sam początek Furnace. Czemu ja tu jeszcze klocka nie mam? Żadnego. A tu zaraz naprawię. Pyk, pyk, pyk. I na sam początek zróbmy sobie węgla trochę. Tak, wiem, palę drewno. Bo zostawmy sobie jedną deskę. Szpalimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak wrócimy z monumentu, powinno już być to gotowe. I dobra. Ładny jest ten monument. To mam tak, zadania zwykłe, standardowe. Fotel króla. Tu mamy chyba zgromadzić 100 milionów EU. I gdzieś jeszcze mają się zrobić zadania dodatkowe. Ha, to może zacznijmy już robić jakieś zadanie. World Store Begin. Dobra, może zacznijmy od tego zadania na sam początek. Na górę. Po prostu. Po prostu mamy się dostać na górę bestii. A jak mnie zje, jak będę po niej chodził? A tego nie przemyśleli. Okej. I tu są tak. Screwdriver. Iron chest. Stone bow. <clears throat> Jakby nie zauważyli. Nie mam irona. Deployer, piston to już też iron. I redstone w dodatku. Drodzy moi ludzie, powiedzcie mi, skąd ja mam wam wziąć irona?
Kurde, wypaliło się. No okej, no dobra. Teraz za pomocą, wciskając nasz crafting, układamy te rzeczy w ten sposób. Tada! Transmutation table! Tada! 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 Specjalny podest zrobię Transmutation Table. Dobuduję sobie trochę tej, no jak się tam zwie, no właśnie, wyspy mojej. Tada! Transmutation Table. Od razu Obsidian, Cobble, Dark Material. Jak go rozładuję? No, czemu na ręce nie ma? Philosopher's Stone. Zapiszmy wszystkie rzeczy, jakie tutaj mamy. Bo jak znając życie, ja jestem taki zamachowiec, że ja tu zginę pewnie jeszcze w trakcie trwania tej serii 15-20 razy. A jakbym miał stracić te wszystkie rzeczy, to no sorry, ale już nie opłaca mi się grać. Naprawdę. Nie opłaca mi się grać, jak stracę te wszystkie rzeczy. Furnace sobie też zapiszę. A co się będziemy? Furnace. 8 MC. Zapiszmy sobie jeszcze Dirta. A co, nie? My bogaci jesteśmy, my tu Dirta, Sanda mamy. Dla nas to nie problem. Okej, to zastanówmy się. Jak zwykle już na samym początku problem. A, wiem, wiem, wiem. Już wiem, jak mam zrobić żelazo. Więc zróbmy to. Tylko boję się. Ja sobie nakopię jeszcze troszkę kobla i za chwilę zobaczymy się w piekle. Dobra. Wróciłem po zbudowaniu malutkiej fabryczki expa. I ona działa w ten sposób, że Pigman. Stajemy tutaj. Jak widzicie, już trochę zdobyłem. Zamykamy się. Zabijamy pigmena, który nam przeszkadza.
I zabijamy te pigmeny. Wiecie, pigmeny są silne. <laughs> Naprawdę silne. Złoto. Nie. Nie zaczynajcie do pigmenów, jak nie macie osłony, bo nie radzę. Okej. Jak ja tam pobiegnę, to nie atakujecie mnie, nie? Nie zaatakujecie, o Jezu. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, nie, nie dotykaj, nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Się boję pigmenów, są silne, wciul. Przerąbałem akcję. Czekam, aż mi się odnowi życie. Chyba że zaatakujecie mnie, nie? Ja wiedziałem, że wy takie brudasy jesteście. Jest! No, sorry ludzie, ja widzę tylko jeden sposób, żeby je usunąć stąd. Peaceful. Wiem, oszukuję, cheater, tak. Ale czemu ja mam na normal, ja chcę na easy. No ale sorry, jak one mi zabierają tyle życia i ja ich nie mam jak... To skrzynię sobie potem weźmiemy. Jak ich nie mam jak odepchać od siebie, no to sorry. Tu jest woda. Dobra. Jak zwykle dostanę się na górę i widzimy się za chwileczkę.